Siemaneczko. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich. Dzisiaj, w dniu Bożego Narodzenia. Dzisiaj mamy taki wyjątkowy dzień, który rzadko zdarza się w roku. Niech rodzinna atmosfera będzie z wami przez cały kolejny nowy rok. No i co, panowie i panie? Siedzę, patrzę, szukam, wyłaniam zwycięzcę konkursu, prawda? A to się okazuje, że to trzy osoby trafiło w samą dziesiątkę, prawda? Już trzeci raz przeglądam. Tu sobie już kartkę mam, napisałem jeszcze raz teraz, na żywo robimy to, prawda? Aha. Zetor ma jak ogłaszałem konkurs i mówiłem, ile motogodzin będzie miał i ma Zetor. No to ma 7426. 7426 motogodzin. No, to patrz, o właśnie mam teraz, patrzaj to teraz, o, hops. Dobra. Tak jak mówił ja, teraz...
Dobra, jedziemy się kąpać.
<laughs> Czekaj pan.
A jest zdrowy,
Czekaj, to patrz ta pany. Tak, czekaj pan, nakręcę ile motogodzin, bo mi kto powie zarzuci. No, to będzie w tym filmiku już 7426. 7426 motogodzin. I 45 setnych. Jakby ktoś był kumaty, oglądał film, to ostatnio wywoziłem obornik. To tam był jeden moment, szósta minuta, któraś można było podpatrzeć. Akurat było elegancko jak na dłoni, nie?
Będę oglądać na pewno.
No, także jak ktoś to oglądał, to już macie tu podpowiedź taką.
No to trzeba będzie dodać plus.
Dobra, także tak jak tutaj widać, nie? Tyle motogodzin jest. No właśnie, jak tu było na tym filmiku, prawda, to można było podpatrzeć. Ja tu widzę, dużo ludzi oglądało ten filmik, bo tam był taki moment, 6 minut, chyba 40, coś sekunda któraś. To można było zobaczyć, tam było 7421, ale to już te 5 motogodzin się nakręciło w międzyczasie. Doszło, prawda? No to już jakiś był punkt zaczepienia. I patrzcie, na przykład tutaj ktoś pisze 7424, no już praktycznie. No, tutaj właśnie, tu ktoś się o jedną motogodzinę tylko pomylił, nie? No ale byli lepsi, którzy trafili w punkt właśnie. No właśnie. Czy to jest dużo, czy mało na taki ciągnik? Jak myślicie? No to on u nas <clears throat> średnio robi rocznie 250 motogodzin, prawda? No.
Kiedyś to wszystko 30 obrabiała. Tam dopiero leciała motogodziny, prawda? No bo załóżmy, jak się przy orce załóżmy, no to taki ciągnik 30 więcej motogodzin zrobi na hektarze niż ciągnik, który ma większy, szerszy pług, prawda? No. Cześć Leszek, jak tam? O! Damian Rogala. Zapisujemy. Pierwszy. Jedynka. Damian Rogala. 7426. Jako pierwszy. Dobra, szukamy dalej, wyżej. No, kolejny mamy tutaj. Kolejna osoba do wyłonienia to Agroliga AS. Druga pozycja. Ciekawe, czy chłopaki będą chciały grę, czy wódę, czy ile lat mają. No panie, ja obstawiam tyle. No. Panie, patrz pan, że trafił. 7426 i tak dalej, patrzę, patrzę. O dwa. Czyli chłopaki trochę oglądały ten wcześniejszy filmik i widziały, ile jest ten, no faktycznie, no. I tak siedzę, ślęczę. Te butle po piwach na konkurs, panie. No już mnie się któraś osoba pyta, po czym te butle, no. No być może będzie wojna z Rosją. Kurwa, no trzeba będzie koktajle Mołotowa robić. No to tak się trzymam w lesie nafty czy tam benzyny. Oczywiście 98, jak to kurwa na Orlenie zawsze polecają. Jeszcze dobrze, człowiek nie przyjdzie do samochodu, panie, 9,8 proponuję, panie, a 9,5 chcę. Mnie to tylko trzeba na zapalenie, bo samochód w gazie, mówię. A, dobra. Nie wiem czemu to wszyscy tak, jak się nikt dobrze nie pójdzie, to 9,8 proponuję. Jak ja chcę 9,5, bo tańsza i chuj, nie? No, także tak to. Dobra, tak już trzeci raz patrzę. To mam o! No. Dużo ludzi trafiło w ten. Właśnie ile kiedyś na tym filmiku wywożenia obornika, prawda? Patrz ta pany. Czekaj, nie, tu też nie będę tego wyłączał, bo już mam tutaj... Do góry wchodzimy.
O, Krzychu, raz, dwa, trzy. Co poprzednią grę dostał, prawda? A tu pisze, że doszła gra. No to super, cieszę się. A wysłałem przez Pocztę Polską. Niech tam i poczta zarobi, no. No tu, o właśnie, tutaj jeszcze. Chociaż ja baba i mam intuicję, to stawiam, że stan... Mogę, to... No ale dobra. No coś tak mi napisane dziwnie, ale... Też jest napisana liczba dobra. Iza Semi, trzecia pozycja. Iza. Dobra, to trzy osoby. Damian Rogała, Agroliga AS, Iza Semini. Kurwa, żem napisał. Damian Rogała? Kurwa, muszę jeszcze raz zobaczyć na dół. Matko bosko. Dobra, czekaj tam, no. No i co? I czwarty raz teraz przyglądam, bo to napisałem jakoś nie... Teraz się uczytać nie mogę. Damian Rojda. Tak? Dobrze napisałem? No muszę to jeszcze raz zobaczyć, no może taki ma ktoś nick tutaj, który mnie tu tutaj właśnie... O, tutaj ktoś też, Rafał Iwicki. Jedną, bo to godzinę się pomylił pan. Kurka wodna. Dobra, czekajcie, tutaj... No mam, Damian Rogała. Ja to napisałem, cholera wie co. No. Rogala, przez polskie znaki, dobra. Czyli tak, pierwsze, Damian Rogala, Agroliga i Zasemini. Mamy trzy osoby. No, któraś z tych trzech osób otrzyma albo grę, albo dobrą wódeczkę 07. Dobra. No to co? No to teraz jakoś to będzie rozlosować, pany, jak dacie. No, teraz jak to zrobić, żeby to dobrze wylosować? No to sobie zatrudnimy pewnie chomika do losowania. No i tak, załóżmy trzy osoby, czyli tak, mamy trzy numerki, damy trzy numerki. Czyli tak, pierwsza stopniowo, jak SMS-y tutaj, <laughs> jakie SMS-y, jak wiadomości były, prawda? Czyli pierwsza osoba to był Damian Rogala, druga osoba to był Agroliga AS, a trzecia Iza Semini, prawda? No to tak, damy trzy numerki, weźmy chomika i tak podzielimy to na trzy, załóżmy tak koło to, co on biega. 1, 2, 3. Damy trzy numerki i teraz tak. Włożymy chomika, niech sobie to pobiega trochę. Kurczę, będzie chciał biegać, <laughs> kurwa, one w nocy zawsze biegają, a w dzień to śpią. Dobra, zbudzi się go. I co?
I załóżmy numerek, który będzie wyżej czy niżej, jak mówicie. No niech będzie, który będzie wyżej. No. Numerek, który będzie wyżej, niech sobie chomik trochę pobiega. <laughs> Ale jajca, no. I tego. I ta osoba wygra. Dobra, idziemy chomika budzić. No, to już mamy pana pomocnika. Panie pomocnik, gotowyś pan do roboty? Ja się pan kąpiesz teraz. No, to będzie dzisiaj gwóźdź programu. Wiesz pan o tym? Mamy tak, tu naklejkę, tu i tu. Dobra. Jakiś poloplaster czy coś by się zdało przykleić. Dobra, już to robimy tę maszynę luzującą. To tam jest, pokaż. <laughs> Okej, chomik. Myś mnie tu zaraz się nie zabił. No, to robi maszynę luzujące. No. Już tu jedno mamy. Kurwa, akurat wypadnie na tym. Na tym papierze, co to, żebym go nie... Dwa. O, trzeba będzie tutaj. O, pstryk. Czekaj tam. Jedno tu, drugie tu, trzecie tu. Nie, to trzeba było bardziej przykleić. O. I zapiszemy sobie numerki, tak. Jak to było? 1, 2, 3. 1. Patrz ta. 2. I 3. Dobra. Panie, chodź pan losował zaraz. <clears throat> Kurna, zaraz pobrudzę łóżko za tym trucinami tymi. Chodź tu, panie kierownik, chodź. Chodź, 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 chodź. O, to chałupy. Dobra. Maszyna luzująca już jest tam. <laughs> Gotowa do roboty, kurwa, bałagan tu ty. O. I tak, czekajcie. Chomik się będzie kręcił. Tu wyluzuje nam. I załóżmy, która osoba będzie wyżej. No, chomik, skakuj. Hops. Czekajcie, że tak przykręcę, żeby... O, żeby nie było. No, kręćcie, chomik. Już, maszyna... No, kręćcie trochę. Nie, on musi chociaż troszeczkę więcej pokręcić się. No. Losowanie trwa.
Czekamy, aż wylazie. Wcześniej było ciężko go tu skłonić, żeby wlazł, a teraz <laughs> będzie latał cały dzień. O, dobra. Dobra, jest, już wyszedł, chodź. Chodź, chomiczek. Dobra, pobiegałeś sobie trochę. Patrzcie. Na górze jaki jest numer? Trójeczka. Dobra. No, także o. Także chomik już swoje zrobił, wylosował numer 3 numerek, a numer 3 to Iza, tak jak mówiłem. No to Izo. Napisz mnie tutaj, napisz tutaj pod swoim tym tutaj e-maila. E-mail, ja się odezwę na e-maila. Dogadamy się tu do nagrody, czy to będzie Jack Daniel, czy to będzie gra. Czy chomika wolisz sobie wziąć z klatką, to całok? <laughs> Nie chomik. No. Także co? Także konkurs rozstrzygnięty. Myślę, że dobrze to było zrobione. Tam chomik trochę pobiegał, polosował, teraz to będzie... Te numerki to teraz będą 3 lata tu wisiały, aż same odpadną. <laughs> No to co? No to jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, najlepszego na święta, także co? Pozdrowionka, trzymajcie się pany. Na razie, cześć.